Cześć, z tej strony Anton, witam Was bardzo serdecznie, zapraszam na kolejny przegląd modyfikacji skryptowych, oczywiście do Farming Simulator 25. Mody skryptowe, te, które ułatwiają, a czasami utrudniają rozgrywkę w zależności od tego, jakie macie potrzeby. Dzisiaj kolejne 8 modyfikacji tego typu. Zaczynamy od modyfikacji, która nazywa się Animal Food Overview. Modyfikację tą pamiętamy z FS22 w tłumaczeniu przegląd karmienia zwierząt. Autorem tej modyfikacji jest Feti42, rozmiar to 99 KB. Platforma, na której możecie używać tej modyfikacji, to PC i Mac. Dzięki tej modyfikacji możesz wyświetlić odpowiednie grupy żywności i rodzaje żywności w nich zawarte według gatunku zwierzęcia. Modyfikacja Animal Food Overview będzie szczególnie przydatna dla tych osób, którzy grają w Farming Simulator 25 i hodują zwierzęta. Coraz więcej mamy przykładów map, kiedy to system karmienia zwierząt na tych mapach jest zmieniony w stosunku do tego, jaki jest to na standardowych mapach. Na standardowych mapach mniej więcej mamy to wszystko już dobrze rozpoznane, natomiast na mapach modowalnych system ten może być zmieniony. Dodatkowo może być taka sytuacja, jak chociażby na tej mapie, że mamy dodatkowe zwierzęta. W związku z tym zachodzi pytanie, jak je karmić, żeby mieć odpowiednio dobre wyniki. Jeżeli chodzi o używanie tej modyfikacji, to nie zmieniło się to w stosunku do Farming Simulator 22. Aktywujemy to poprzez prawy klawisz Ctrl, Shift i F, czyli trzy klawisze, prawy Ctrl, prawy Shift i F, klawisz F. Wszystkie te klawisze na raz. Wówczas wyświetlane nam jest takie okienko, w którym mamy dokładnie rozpisane każdy gatunek zwierzęcia i poszczególne grupy, kategorie żywieniowe i co wchodzi w skład takiej kategorii. Dodatkowo mamy wagi dla poszczególnych kategorii żywieniowych. W związku z tym łatwo jest tutaj rozeznać się co, jak i dlaczego i jak ten system karmienia na tej mapie różni się od takiego standardowego. Tutaj widzimy chociażby, że krowy mogą być karmione mlekiem, to jest w przypadku cielaków. Zmienione jest też, jeżeli chodzi o koniczynę i tak dalej. Mamy dodatkowe zwierzęta, akurat kaczki są karmione tak jak kury, ale na przykład króliki, mamy tutaj już trochę zmian. Jest kategoria warzywa i w przypadku takim, kiedy analizujemy sobie zakładkę zwierzęta, no to mamy tylko i wyłącznie kategorię warzywa. Nie wiemy, co się kryje pod tymi warzywami. W związku z tym ta modyfikacja właśnie odpowiada nam na takie pytania, jakie produkty są przypisane do każdej takiej kategorii żywieniowej, jakie one mają wagi, czyli jak wpływają na karmienie poszczególnych zwierząt.
Dodatkowo ta modyfikacja również pokazuje nam, czy receptury na paszę, tutaj w przypadku TMR-u, są takie same jak standardowe, czy też są zmienione. Wszystkie te informacje oczywiście są wczytywane z odpowiednich plików w mapie, które właśnie decydują o tym, jak wygląda system żywienia w poszczególnych mapach. Kolejną modyfikacją jest Disable Contract Machines, czyli blokada maszyn kontraktowych. Autorem tej modyfikacji jest Mario, którego oczywiście pozdrawiamy. Rozmiar 57 KB, a platforma to PC i Mac. Blokada maszyn kontraktowych to modyfikacja, która blokuje możliwość wynajmu maszyn na kontrakty z wyłączeniem sprzętu leśnego. A wygląda to tak, że jeżeli używacie tą modyfikację, to wówczas w zakładce usługi rolnicze mamy tutaj różne kontrakty. Możemy je przyjąć, ale nie mamy tej opcji, kiedy przyjmujemy sobie takie zlecenie i wykorzystujemy wypożyczone maszyny. W związku z tym nie można już tak bardzo łatwo i bardzo szybko zarabiać, bo przynajmniej będziecie musieli posiadać własny sprzęt do tego, aby wykonać niektóre prace. Jeżeli chodzi o prace leśne, no to tutaj nadal mamy możliwość wypożyczenia tego sprzętu. Ta modyfikacja umożliwia to w takim przypadku, natomiast w innych przypadkach nie ma możliwości wypożyczenia maszyn, tylko używamy maszyny, których jesteśmy właścicielami. Kolejna modyfikacja to Increased Fuel Prices, czyli wyższe ceny paliw. Autorem tej modyfikacji jest ZYX i Weasel, rozmiar 64 KB i co ciekawe, ta modyfikacja jest cross-platformowa, czyli możecie używać ją na każdej platformie. Modyfikacja powoduje, że ceny paliw są wyższe o 30%, aby uwzględnić realne koszty paliw. Oznacza to również, że otrzymujesz 30% więcej, jeśli sprzedasz wyprodukowany olej napędowy. Kolejna modyfikacja to Allow Mission Work on Finished Missions, czyli zezwalaj na pracę nad misjami po ich zakończeniu. Autorem tej modyfikacji jest TN4799, modyfikacja waży 82 kg i platformy, na których używamy PC i Mac. Ten mod pozwala Ci kontynuować pracę na polach nawet po zakończeniu misji. Dzięki tej modyfikacji możesz dokończyć żniwa nawet po zakończeniu misji. Jak wygląda to w praktyce? Otóż, jak dobrze wiecie, w FS25 w momencie, kiedy wykonujemy sobie kontrakty i te kontrakty na przykład mamy na zbiór, w tym momencie ten kontrakt został zrealizowany, ponieważ dowiozłem wymaganą ilość zboża. Natomiast na polu jeszcze mam miejsce, ponieważ mam jeszcze zboże do wymłócenia.
Tak więc widzicie, możemy spokojnie sobie pracować na tym polu, mimo tego, że kontrakt już został zrealizowany, ale jeszcze nie został zakończony. Do momentu, kiedy ten kontrakt zostanie już odebrany i odbiorę za nie pieniądze. Za ten kontrakt w tym momencie już tutaj nie mogę pracować. To jest bardzo fajne rozwiązanie właśnie, tak jak wspomniałem, dla tych, którzy chcieliby tutaj po prostu dokończyć ten zbiór, a gra im nie pozwala. Kolejny modzik to Tidy Shop Mod Titles, czyli Tidy Shop tytuły modów. Autorem tej modyfikacji jest Weasel, waga 79 kg, dostępna na PC i Mac. Modyfikacja ta ulepsza sposób wyświetlania tytułów modów w sklepie. Tekst mod jest zastępowany przez autora i wersję modu. Jak wygląda to w praktyce w grze? Jak stosuje się tą modyfikację? Otóż w sklepie, w kategoriach, gdzie mamy jakieś modyfikacje, oprócz nazwy modyfikacji, nazwy maszyny, mamy w nawiasie wersję danej modyfikacji oraz nazwę twórcy. Na przykład mam tutaj jeszcze taką opcję, gdzie jest nowsza wersja modyfikacji. No i tu jest ona odnotowana. Oczywiście autor też. W momencie, kiedy używacie bardzo dużo modyfikacji, to rzeczywiście znajomość i wiedza dotycząca tego, jaką wersję danej modyfikacji używacie, może być przydatna, jeżeli gracie w trybie multi. Oczywiście, jeżeli modyfikacje te są dostępne na ModHubie, to teraz mamy ten system powiadamiania o aktualizacjach, gdzie występuje taki wykrzyknik. To jest też ułatwienie, ale czasami może być taka sytuacja, że na ModHubie macie starszą wersję, bo pobraliście sobie wersję z GitHubu. W związku z tym wiecie, że modyfikacja, którą wy posiadacie, ma nowszą, to jest nowsza wersja, tak <laughs> więc może być taka sytuacja. Tak więc w tym momencie ta modyfikacja może Wam się również przydać, zwłaszcza dla tych osób, które stosują mnóstwo modyfikacji, tak więc wiedza o wersji modu czasami jest istotna. Następna modyfikacja to Extended Forage Harvest Pickup, czyli rozszerzony podbieracz do sieczkarni. Autorem tej modyfikacji jest Warthog Mods, rozmiar 84 kg i dostępna jest na wszystkie platformy. Modyfikacja ta pozwala zbierać pokosy siana i słomy za pomocą podbieracza do sieczkarni. Enhanced Mixer Wagons, modyfikacja, którą pamiętam z FS22, czyli ulepszony wóz paszowy. Autorem tej modyfikacji jest Iwkonator, rozmiar to 3,21 MB, Platformy to PC i Mac. Dzięki temu skryptowi każdy wóz paszowy potrzebuje teraz 2 minuty i 10 sekund na wymieszanie całkowitej dawki paszy, gdy tylko proporcje paszy będą prawidłowe. Czas mieszania zależy od skali czasu w grze. Jak wygląda w praktyce, to znaczy w grze, wykorzystywanie tej modyfikacji? Otóż tak jak tutaj widzicie, każdy wóz paszowy w grze ma oprócz receptury teraz minimalny czas, jaki jest potrzebny, aby stworzyć ten TMR. Jak widzicie, w paszowozie mamy już słomę, jest siano i kiszonka, ale one jeszcze nie są w środku jak gdyby, ponieważ należy uruchomić mieszadło, żeby najpierw po prostu, o właśnie, tak jak widzicie, w tym momencie wrzucam siano i kiszonkę do środka. Tego siana jest trochę więcej, tak więc trochę więcej to potrwało. I od tego momentu, kiedy mamy te wszystkie składniki gotowe, zaczyna lecieć czas 2 minuty 10 sekund. Jeżeli przyspieszymy sobie czas w grze, to nie wiem, czy widzicie też ten czas tutaj, który potrzebny jest, aby wytworzyć ten TMR, po prostu przyspiesza. I to fajnie to wygląda. Ok? W tym momencie mamy wreszcie paszę, jaką jest TMR. Gdybyśmy tutaj dorzucili jeszcze, powiedzmy, słomę, no to wtedy nie będzie to już TMR-em, tylko będzie taki nieukończony TMR, którym, uwaga, też można karmić. Można nim karmić, tylko że to wtedy będzie najprawdopodobniej traktowane jako, z tego co pamiętam, chyba jako trawa. Jest tutaj jeszcze kilka takich przypadków. Dosyć ciekawa modyfikacja od Iwko. Wiadomo, Iwko fajne mody robi, tak więc tutaj kolejna modyfikacja. No i teraz, o, nagle się zmieniły te warunki. Nie mamy już bezpośrednio takiej kiszonki, czyli tego TMR-u. Jest to nawet na tyle fajnie zrobione, że używając modyfikacji, o której dzisiaj mówiłem, też jest napisane, że proszę bardzo, tą nieukończony TMR można używać jako trawę, koniczynę. Też można tym karmić po prostu w taki sposób. Tak więc tak to wygląda. Tak więc te dwie modyfikacje jak gdyby uwzględniają to, że jedna zmienia system karmienia, dodaje taką niedokończoną paszę, a druga pokazuje, że rzeczywiście tą paszę można używać. Bardzo fajna rzecz. I ostatnia modyfikacja w dzisiejszym rozstawieniu to More Farms, czyli więcej gospodarstw. Autorem tej modyfikacji jest Mech Noxer, waży 0,19 MB. Platformy, na których możemy używać, to PC i Mac. Dzięki modyfikacji More Farms możemy zmienić limit na liczbę gospodarstw w trybie wieloosobowym. To tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszą prezentację. Mam nadzieję, że ona Wam się spodobała. Jeżeli tak, to oczywiście proszę łapkę w górę i zapraszam na kolejne. Pozdrawiam, Anton.